Witajcie, a teraz przed Wami reszta destruktów, które udało mi się wcześniej znaleźć. Te monety, jakie Wam pokażę, nie są jakimiś szczególnymi zdobyczami. Traktuję je bardziej jak ciekawostki. Niektóre z nich posiadają oto właśnie widoczną tutaj wadę krążka, która znajduje się tylko na awersie. Przypomina mi to pewien destrukt, który zawiera takie linie. Jest nim pięć złoty rybak ze źdźbłami trawy. A tutaj posiada to awers na tle orła. Choć to i tak nie przypomina wspomnianego destruktu i pozostanie to zwykłą wadą krążka lub stempla. W tych monetach znajdują się dwa dosyć ciekawe destrukty. Jednym z nich jest dwa złote z sto dziewięćdziesiątego ósmego roku na pierwszy rzut oka, lecz po dłuższym patrzeniu na awers zauważymy, że jest to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok. Kolejnym przykładem niedobicia na otoku jest ta pięciozłotówka, najprawdopodobniej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Jak widać, lewa strona awersu jest w ogóle niewybita. Łapa orła oraz skrzydło także posiadają niedobicie. Brak cyfr rocznika. Mała wada też znajduje się na rewersie. Ok, ale czemu Wam to w ogóle pokazuję? Otóż czeka mnie jeszcze parę takich słoików do przeglądnięcia. Jaki mam w tym cel? Jeśli ich łączna liczba osiągnie pięćdziesiąt sztuk, zrobię z nich pięć zestawów. Na razie pozostaję na etapie planu, a do ukończenia go pozostało jeszcze do znalezienia około czterdziestu dwóch sztuk. Po osiągnięciu założonego celu mam zamiar je sprzedać. Chcę sprawdzić, ile tak naprawdę uda mi się na nich zyskać i jak długo mi to zajmie. Jeśli jesteście ciekawi tego, jak będę sobie radził, zachęcam Was do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.